Cześć, z tej strony Natalia.
I Bogdan. Witajcie na naszym kanale Wielka Włóczęga.
Dzisiaj chcielibyśmy zaprosić Was na spacer po przepięknej Sienie. Uwaga, dotarliśmy do naszej kolejnej miejscówki na dzisiejszą noc w miejscowości Siena. Mamy opcję z parkingiem, jak widać, ze śniadaniem siedemdziesiąt osiem euro. Za chwilkę się sami będziemy instalować. Właścicielka nie mogła się teraz z nami spotkać. Zobaczymy się później. Dostałam wszystkie informacje. Lecimy się przygotować, bo o szesnastej dzięki uprzejmości właścicielki Cecilii mamy degustację wina w oddalonej o dwadzieścia